W województwie kujawsko-pomorskim, 10 km od Torunia, w miejscowości Górsk, powstał nowoczesny kompleks Centrum Edukacji Młodzieży imieniem księdza Jerzego Popiełuszki. W nim znajduje się nowoczesne muzeum multimedialne o błogosławionym księdzu Jerzym Popiełuszce, muzeum regionalne, sala kinowo-teatralna, sale dydaktyczne, kawiarenka patriotyczna, świetlica środowiskowa, boisko sportowe. Ma powstać amfiteatr zewnętrzny dla 3000 osób, ogrody biblijne, ścieżki edukacyjne, przyrodnicze, ekologiczne i historyczno-geograficzne. W nowoczesnym kompleksie Centrum Edukacji Młodzieży zastosowano rozwiązania ekonomiczno-ekologiczne z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii. Na dachach centrum zamontowano 158 paneli fotowoltaicznych produkujących prąd elektryczny o mocy 50 kWh. Prąd doprowadzany jest do inwerterów, które podłączone są do głównej tablicy rozdzielczej prowadzącej do budynków. Nadmiar prądu oddawany jest do sieci elektrycznej, który w razie potrzeby zostanie pobrany z sieci. Kolejnym rozwiązaniem odnawialnych źródeł energii są pompy ciepła, czyli ciepło czerpiemy z ziemi. Zostało wykopanych 30 studni, każda po 62 metry głębokości. Ze studni za pomocą glikolu czerpiemy ciepło do rekuperatorów i rozprowadzamy ciepło na ogrzewanie budynków, ciepłą wodę oraz na wentylację. Pompy ciepła działają podobnie jak lodówki, tylko w odwróconym systemie dającym ciepło. W ogrzewaniu zostało zastosowane ogrzewanie podłogowe. Dodatkowo w łazienkach znajdują się drabinki dogrzewające. Ciepło rozprowadzane jest poprzez 4 różne obiegi wewnętrzne sterowane komputerem systemu pomp ciepła. Wodę użytkową podgrzewamy panelami słonecznymi. Obecnie mamy 4 sztuki. Docelowo będzie 9 paneli słonecznych, aby w okresach wiosny i jesieni wspomóc także ogrzewanie pomp ciepła. Mamy także swoją stację uzdatniania wody.
Zainstalowaną fotowoltaikę w Centrum Edukacji Młodzieży w Górsku możemy bezpośrednio oglądać przez internet. Na początku przygotowania projektów przewidziano taką konstrukcję budynków, aby w czasie dnia można było także zaoszczędzić na energii elektrycznej. Tym bardziej, że centrum czynne jest w dzień, poza wyjątkami koncertów i innych uroczystości. Oszczędność prądu przez cały rok daje szklany dach i dzienne oświetlenie na recepcję, szatnię, klatkę schodową czy kawiarenkę. Budynki są tak usytuowane, że nawet w czasie deszczu czy braku słońca nie używamy przez cały rok prądu na oświetlenie tych głównych miejsc. W niedalekiej przyszłości przewidziana jest własna oczyszczalnia ścieków z odzyskiem wody, która ma służyć do podlewania roślin i drzew, które znajdują się na ścieżkach edukacyjnych. Serdecznie zachęcamy do podobnych rozwiązań ekologicznych i ekonomicznych w swoich domach i firmach. Bardzo gorąco również zapraszamy do naszego Centrum Edukacji Młodzieży imieniem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki w Górsku, które czynne jest przez cały rok w godzinach od 9 do 17. Serdecznie zapraszamy.